Siemano, tu Dawit. Dzisiaj chciałem pogadać o tym, żebyście byli odpowiedzialni za własne błędy, bo co zauważyłem, to pomyślcie teraz o na przykład osobie grubej, która wpierdoli czekoladkę, a miała być na diecie przez ten tydzień, załóżmy, nie? Była jakaś gruba, no, gruba osoba, załóżmy. Pomyślcie teraz o jakiejś grubej osobie, którą może znacie. Załóżmy, że znacie tą osobę, bo na pewno znacie kogoś grubego. I pomyślcie teraz, że postawili sobie cel, żeby być na diecie. No i tego samego dnia <laughs> zjedli czekoladkę, której nie mieli jeść. Pomyślcie teraz, co oni zrobią, jakby jak zjedzą tą czekoladkę, nie? Jak pewnie pomyślicie, no zaczną od tego jakby uciekać, nie? Zaczną od razu, wiecie, zapomną o tym, że dobra, stało się, nieważne, idziemy dalej, nie? Ale co jest tak naprawdę, co ja zauważyłem, co jest bardziej jakby efektywne, żeby nigdy więcej już tego błędu nie powtórzyć, to po prostu bycie za to odpowiedzialnym. Ja szczerze przyznam się, wczoraj zjadłem trochę ptasiego mleczka, byliśmy u kolegi i no po prostu byłem bardzo głodny. Wiem, to jest pewnie brzmi jak trochę wymówka, <laughs> ale byłem głodny po prostu i pytałem się go, czy ma coś do jedzenia, nie miał nic, zjadłem ptasie mleczko, zagrałem u niego w FIFA, więc tutaj też przegrałem. No i jeszcze, czego najbardziej się wstydzę, to no, zwaliłem konia <laughs> wczoraj, no. Dzisiaj jest 31 października, więc wczoraj był 30. Po prostu przed pójściem spać cały czas myślałem o tym, no i stało się, nie? Więc ja się do tego przyznaję, bo jakby to autentycznie ja się tego wstydzę, nie? Jakby <laughs> najbardziej się wstydzę z tego trzeciego, że zwaliłem konia, więc mówię to, żebym się czuł po prostu niekomfortowo, bo o to chodzi, jakby żebym się czuł niekomfortowo, bo pomyślcie teraz, co jeżeli ja bym zaczął uciekać, nie? Jakby od tego, jakbym ja od razu o tym zapomniał, no to no oczywiście, że jakby nic się nie stało, nie? Ja bym zapomniał o tym i znowu to zrobił, znowu bym o tym zapomniał, a jeżeli tu się faktycznie przyznam, to pomyślę, no kurwa, znowu będę musiał się do tego przyznać, nie? No wstydzę się tego, nie będę tego robił, nie? I zaraz Wam pokażę na moim systemie <laughs> śledzenia odpowiedzialności mojej. Jakby stwórzcie sobie, patrzcie, pokażę Wam teraz, bo kiedyś to pokazywałem już, ale po prostu patrzcie, tutaj mam, stworzyłem nowy, tutaj mam na przykład czytanie, w sensie mam po angielsku sobie napisałem, nie jeść po 18, no nie walić konia, no i tu właśnie jest 30 chyba, 30, no nie ma. I wczoraj właśnie też zjadłem ptasie mleczko, więc tutaj też nie zaznaczyłem, tu mam nie jeść śmieciowego jedzenia, a tu wszystko, nie? Tu mam pisanie, medytacja, te 100 burpeesów challenge, bo to jest to najtrudniejsza rzecz, poćwiczyć, wstać o 4:00, no i wiadomo, że jakby kąpiel w zimnej wodzie, nie? Więc po prostu, jak widzicie, mam tam wiele rzeczy i faktycznie jakby staram się być prawdziwy z tym. I to jest <laughs> naprawdę bardzo trudne. Jeszcze wczoraj, jak właśnie u kolegi zjadłem na przykład te ptasie mleczko, to jakby nie uciekałem od tego, tylko po prostu zacząłem o tym pisać, nie? Jakby mam na Notion, nie? Na tej aplikacji, to po prostu zacząłem o tym pisać, czemu ja to zjadłem? W sensie, bo pomyślałem, no byłem głodny. Okej, jak mogę temu przestać? No mogę Na przykład zjeść coś przed tym, jak pojadę do kogoś, albo zrobić sobie jedzenie jakieś i u niego to zjeść na przykład, jak będę głodny, czy coś takiego, takie jakieś rozwiązania spróbowałem powiedzieć. No i myślę, że mogą one zadziałać, nie? Mogę po prostu zjeść coś, zanim pójdę na dwór, czy do kolegi, czy gdzieś tam. Więc to jest rozwiązanie, którego naprawdę mogę spróbować. I szczerze powiem Wam, <laughs> nie jest to nic przyjemnego, jakby przyznawać się do tego, że wczoraj zwaliłem konia, czy zjadłem ptasie mleczko, czy zagrałem w FIFA. Chociaż to z tymi grami to akurat <laughs> nie wstydzę się tego za bardzo, bo jakby nie ciągło mnie do tej gry. Jakby ja tak grałem, wiecie, bo koledzy jakby chcieli, żebym zagrał. Jakoś tak nie chciałem, jakby nie ciągło mnie to, nie jestem w ogóle jakoś, nie chcę mi się teraz grać, jakby nie jestem od tego zmotywowany, nie, oczywiście, że nie jestem od tego uzależniony. Najbardziej się wstydzę tego trzeciego, czyli że <laughs> zwaliłem konia, jakby to powtarzał tak dużo razy, żebym był po prostu, żebym czuł się jak najbardziej niekomfortowo, nie? Bo o to chodzi, żebym ja się trzymał właśnie tej odpowiedzialności, nie? I za każdym razem, i to jest taki challenge dla mnie, sobie sam go postawię teraz i <laughs> kto ogląda, jest tego świadkiem. Gdy przegram, czyli gdy zwalę sobie konia, to po prostu nagram film i w nim o tym powiem. Będę po prostu totalnie kurwa szczery, nie będę w ogóle kłamał, będę mówił i na każdym filmie będę może mówił, czy już waliłem, czy nie. Po prostu będę mówił, <laughs> bo chcę się czuć po prostu niekomfortowo, chcę po prostu trzymać się tego jakby, no nie jest to szczerze przyjemne mówić o takich rzeczach, ale o to chodzi. Jakby myślę, że jeżeli zaczniecie uciekać od tego jakby, wiecie, bólu, że faktycznie coś zrobiliście i tego żałujecie, to jesteście jakby bardziej podatni na to, że to zrobicie znowu. A jeżeli zaczniecie o tym mówić, tak jak ja na przykład wczoraj zwaliłem konia, <laughs> mówię wam to prosto, kurwa, w twarz, w oczy, czy nie wiem, po prostu w cztery oczy rozmawiamy, mówię wam to szczerze i szczerze <laughs> myślę, że jakby teraz czuję się bardzo niekomfortowo i myślę sobie, kurwa, no już nigdy tego nie zrobię, że nie chcę tu siedzieć i się przyznawać do tego, nie? Ale na pewno to zrobię, jakby jestem tego pewien po prostu, bo no pomyślcie sobie, kto robi, kurwa, obietnicę sobie, że no, nie zwali sobie konia do końca swojego życia? No kurwa, no nikt, no nie da się po prostu tak zrobić. Jakby co jakiś czas będziecie przegrywać z tym, ale jak zaczniecie od tego uciekać, no to po prostu będziecie bardziej podatni na to, że to zrobicie, nie? Ale jeżeli faktycznie jakby będziecie się trzymać tego, że kurwa, no zrobiłem to, przydałoby się do tego przyznać, nie? Przydałoby się faktycznie o tym porozmawiać z samym sobą, czy na przykład tak jak ja z wami. Jestem kurwa brutalnie szczery, nie chcę o tym mówić, najchętniej bym od tego uciekał, ale tak jak mówię, lepiej jest po prostu o tym powiedzieć i faktycznie czuć się z tym niekomfortowo, bo to ma się czuć niekomfortowo, jakby ja chcę się czuć niekomfortowo, <laughs> ale po prostu, no żebym tego nie zrobił drugi raz, nie? Ale mój mózg jakby chce od tego uciekać, no bo no, kto by się, czyj mózg chciałby czuć się niekomfortowo, nie? No ja na przykład, ja jako jakby <laughs> mój umysł jakby, wiecie, Nie chcę się czuć komfortowo, ale ja wiem, że to jest dla mnie dobre, wiem, że po prostu tego już więcej nie zrobię, bo będę musiał o tym mówić i będę jakby musiał być za to odpowiedzialnym, nie? Więc po prostu jakby dlatego to robię, żeby trzymać się odpowiedzialnym, nie? I co teraz chciałbym, żebyście zrobili, to stworzyli jakiś taki system śledzenia, czyli załóżmy, pokażę Wam jeszcze raz, jak ja mam to zrobione. Ja mam tutaj na kartkach mam dwa jakby takie tropiciele nawyków. Możecie po prostu skopiować to, co ja mam. Tutaj macie datę, nie? Tu data mam do listopada i tu mam nawyki u góry, nie? Więc możecie po prostu zrobić coś takiego. Szczerze myślę, że to jest naprawdę bardzo dobra rzecz, którą możecie zrobić, ale <laughs> dam Wam taką jedną poradę, która zaoszczędzi Wam dosłownie na przykład no, z 2 miesiące waszego naprawdę życia. Bądźcie tam szczerzy, naprawdę, kurwa, bądźcie tam szczerzy, bo będziecie szczerzy jakby do własnego systemu będziecie naprawdę kłamać, do samego siebie będziecie okłamywać, naprawdę nie opłaca się. Ja tak robiłem, zaznaczałem wszystko, <laughs> jak kurwa leciało autentycznie, na przykład nie pomedytowałem, nie czytałem, nie zrobiłem 100 burpeesów challenge, nie zrobiłem pompek, nie poćwiczyłem, wszystko kurwa zaznaczałem. I powiem wam szczerze, że czułem się wtedy jakby myślałem sobie, no kurwa, naprawdę będę kłamał do samego, jakby będę okłamywał samego siebie, nie lepiej być jakby szczerym i powiedzieć sobie, no kurwa, nie zrobiłem. Musicie po prostu być odpowiedzialni za własne błędy i za ten ból, który jakby tego świadczy, więc <laughs> ja jeszcze raz powiem, żeby poczuć się niekomfortowo. Wczoraj, 30 września o godzinie jakoś 20:30 zwaliłem sobie konia, bo kurwa cały czas o tym myślałem. I mówię to, żebym był po prostu odpowiedzialny, żebym następny raz, gdy taka sytuacja się zdarzy, to po prostu żebym wiedział, że będę musiał o tym nagrywać, będę musiał o tym mówić, będę musiał poczuć się niekomfortowo, więc po prostu nie zrobię tego, przynajmniej postaram się tego nie zrobić, nie? Więc jeżeli chcecie, możecie robić to samo co ja, możecie po prostu nagrać film, kurwa, <laughs> powiedzieć to i to wrzucić na YouTube'a, nie? Jakby tutaj jest, jakby to, ja to nagrywam, bo nie dość, że chcę wam jakby lekcję przekazać, to jeszcze chcę się do tego przyznać, nie? Po prostu, bo no <laughs> szczerze, jak powiecie swój jakby strach, jakby głośno, jakbym ja go powiedział, załóżmy przed nagrywaniem tego filmu, bym powiedział, boję się powiedzieć, że wczoraj zwaliłem sobie konia, bo boję się, co pomyśli o mnie moja widownia, boję się, że ktoś z klasy to zobaczy, boję się, że ktoś coś o mnie powie, ale szczerze, ja myślę, że ktoś by o mnie pomyślał nawet lepiej, jeżeli ja bym się faktycznie do tego przyznawał, tak byłbym kompletnie szczery, nie? Myślę, że to jakby boostuje to, jak mnie widzicie. Tak mi się wydaje, jakby bycie brutalnie szczerym jest, myślę, naprawdę bardzo dobre, bo po prostu nie. Ja chcę Jakby czuć się, wiecie, komfortowo, gdy jestem w niekomfortowej sytuacji, nie? Więc dlatego to wszystko robię. Ale po prostu stwórzcie jakiś sobie system, który będzie śledził to, jak będziecie odpowiedzialni, nie? Czyli na przykład załóżmy, no ja mam te moje kartki tam i jak na przykład wczoraj jakby no zwaliłem sobie, to <laughs> po prostu zacząłem o tym pisać jakby w dzienniku i zacząłem myśleć, kurwa, czemu ja to zrobiłem? Jakby, bo co jest ciekawe, to nie wiem czemu, ale <laughs> zawsze jest tak, że jak na przykład właśnie na przykład sobie zwalę czy coś takiego, to później czuję taki żal, że kurwa, po co ja to robiłem? Jakby tak, no nie wiem, pewnie znacie to uczucie, nie? Że coś zrobiliście złego, czego nie powinniście robić i po prostu potem czujecie, kurwa, co za debil, nie? Czemu on to zrobił? Ale <laughs> jak jesteście w takiej sytuacji, to faktycznie jest naprawdę bardzo trudno temu się jakby, wiecie, oprzeć, dlatego podnosimy poziom swojej siły woli i po prostu trzymamy się odpowiedzialni za swoje błędy, nie? Na przykład tak jak ja. Więc stwórzcie sobie jakiś system, którym będziecie śledzić to, jakie błędy popełniacie, jakich nie popełniacie i czy robicie to, co macie robić. Możecie po prostu skopiować to, co ja mam i możecie robić dosłownie to, co ja, czyli po prostu <laughs> siadać przed kamerą, mówić to, w czym przegrałem, czy coś takiego i po prostu no, być totalnie szczerym, nie? Jakby myślę, że to jest jedna z tych rzeczy, która pomoże Wam, bo no tak jak mówię, jeżeli zaczniecie od tego uciekać, to zrobicie to po prostu następny raz, bo albo Wy gonicie to, co zrobiliście, albo to goni Was, nie? Jakby tak działa łańcuch pokarmowy, albo Wy wpierdolicie, albo Wy zostaniecie wpierdoleni po prostu. No, nie ma innego sposobu, nie możecie się schować, bo będzie Was szukał i Was wpierdoli w końcu. A jeżeli zaczniecie go gonić, to on zacznie spierdalać i Wy go wpierdolicie, nie? Także mam nadzieję, że rozumiecie, mam nadzieję, że <laughs> to wam pomogło. I ostatni raz powiem, wczoraj, 30 października, zwaliłem sobie konia, bo byłem bardzo napalony, więc powiem to po prostu, bo chcę się poczuć niekomfortowo, chcę po prostu już nigdy więcej tego kurwa w życiu nie robić, bo to jest szczerze ohydne, jak sobie myślę o tym teraz, ale wcześniej, jak na przykład leżałem tam w łóżku, to o, ale zajebiście, nie? <laughs> Każdy pewnie wie, o co mi chodzi, ale no. Mam nadzieję, że Wam to pomoże, mam nadzieję, że jakoś poczujecie teraz odpowiedzialność po tym, co ja tutaj powiedziałem. Tak jak mówię, zróbcie sobie jakiś system dzisiaj, po prostu teraz po obejrzeniu tego filmu zróbcie jakiś system, który będzie śledził to, jak odpowiedzialni jesteście w swoich błędach, w swoich nawykach i tak dalej. Zróbcie po prostu taki system, nie? Także no, dzięki bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że Wam to pomogło. Tak swoją drogą w końcu wypuściłem swój pełny poradnik do naprawiania życia, więc jeżeli chcecie go kupić, tam macie linka na dole do strony, możecie tam go obczaić, jak to tam wygląda.
Jakbyście mieli jakieś pytania do tego mojego poradnika, czy chcielibyście jakąś poradę ode mnie, cokolwiek, to możecie się umówić tam ze mną na spotkanie, tam będzie link jeszcze niżej. No i po prostu tyle, nie? Naprawdę wiele pracy włożyłem w ten poradnik, jeszcze cały czas tam dodaję rzeczy teraz, zacząłem znowu nad nim pracować, więc myślę, że naprawdę jest jakby wart swojej ceny, szczególnie to, ile ja tam daję jakby wartości i wszystkiego, więc jakby ktoś był zainteresowany kupnem, to tam macie linka na dole, albo jeżeli mielibyście jakieś wątpliwości, czy jakieś pytanie dotyczące tego, albo po prostu jakąś poradę ode mnie, no to zawsze jest link do spotkania, nie? Także no, <laughs> dzięki bardzo za oglądanie, do następnego i cześć.